Jesteśmy na startowisku, ale bach. Pogoda zrobiła oczywiście niespodziankę, miało wiać 5 metrów w porywach do 10, a tu nie wieje nic. Niebo jest bardzo ładne. No i ząg. Ani zlota nie zrobimy. Wszystko gitara. Jest piękne startowisko. Chyba nie wyjdziemy z rozpędem. Jesteśmy na startowisku. 2 meterki jakieś tam powiewa. <laughs> Jakie 2 meterki? Pół meterka. Niebo jest piękne. Nie wiem, czy co tu w ogóle robić, czy w ogóle się rozkładać, żeby zlota nawet zrobić.